Halo, cześć, dzień dobry, Mad City, witam wszystkich bardzo serdecznie, kolejny odcineczek. E, słuchajcie, dzisiaj e, postanowiłem, że po jakiejś dwutygodniowej przerwie mniej więcej od Mad City sobie wrócimy do tej gierki. Wiele osób pisało, że jest po pierwsze nowy update, a po drugie pisaliście również, żebym zagrał jako hero, jako tutaj super bohater, tak więc jestem. Wybrałem, jak widzieliście przed chwilą, Inferno, z racji tego, że już nim grałem kiedyś, jak dropnąłem, pamiętam tutaj jeszcze jako kryminal e, jakąś tutaj moc superbohatera, tak więc mniej więcej powiedzmy, że będę wiedział, z czym to się je. Przy okazji, jeżeli jesteście nowi, to zachęcam was oczywiście do, do stawienia subskrypcji i do stawienia łapencji. A myślę, że fajnie byłoby dobić do końca jakby tutaj, nie wiem, roku szkolnego czterdzieści tysięcy subów, zobaczymy, czy się uda. A ja tymczasem sobie tutaj lecę. Czy mi się broń przyda? Raczej nie, w końcu jesteśmy superbohaterami, co nie? Jesteśmy superbohaterami, na co nam jakaś tutaj broń? Ja to się troszeczkę porozbijam jak zwykle, ale summa summarum a plan jest prosty, żeby tutaj wszystkich łapać i eliminować. Jak widzicie, mam tutaj rank siedemnasty, jestem blisko ranku e, osiemnastego. Tak więc e, no, jestem sam mega ciekawy, jak mi pójdzie. Dobra, sobie tutaj troszeczkę um, podlecimy. Tak, szukam innych osób i wydaje mi się, że będą tutaj w klubie. Więc no, siłą rzeczy e, zobaczymy właśnie, e, czy uda nam się ich wyeliminować po pierwsze. To jest, myślę, że takie dość istotne. Dobra, wchodzimy do środka. Szczerze mówiąc, tutaj przyznam wam się bez bicia, że nie jestem pewien, czy superbohater... On jest chyba tak pośredni, ani to nie jest policja, ani to nie jest y, tutaj prisoner. Ja sobie tutaj podlecę, słuchajcie, mm, między te laserki. W sumie mogłem tak trochę się przygotować, tak szczerze mówiąc, ale... Ale czy ja się kiedykolwiek przygotowywałem? Proszę was. Pach, pach. Oj, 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 oj. Tu się na bank zdenerwują. Dobra, mamy za killa trochę golda. Tutaj sobie podlećmy. Ej, no bycie tutaj superbohaterem jest kozackie. Tym bardziej, że dużo osób, tak mi się wydaje, mogę się mylić, raczej no nie jest przygotowane, przygotowywane jakby nie na, na atak tutaj właśnie ze strony superbohatera.
Dobra, tu mamy ziomeczka. Chodź tutaj, typiarzu. <laughs> Bo on się te laserki nie rozbił. Oj, oj, oj. Dobra, mamy go, tak mi się wydaje. Tu jeszcze jest inny koleś. Dobra, tysiąc sto za killa. Oj, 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 granaty, granaty, uciekamy. Dobra, kolejny kill wleciał. Jak ja tutaj kozak jestem, co nie? Ej, to jest dość przyjemne, tak szczerze mówiąc. Ej, tutaj swoją, tutaj, że tak powiem, swojego jumpa straciłem. <laughs> No, tu mamy kolejnego ziomeczka. Chodź tutaj, typiarzu. Pach, pach. I dostaliśmy kolejnego golda za killa. Dobra, zjeżdżamy stąd. Myślę, że tutaj już niewiele osób będzie. <laughs> Ale podejrzewam, że się ludzie troszeczkę striggerowali po tych deadach. No ale cóż, mówi się trudno. W sumie to byłoby niegłupie, jakbym nagrywał kolejne odcinki właśnie z bycia superbohaterem. Jakoś to mi się bardziej podoba, szczerze mówiąc, niż bycie zwykłym e, szaraczkiem, zwykłym prisonerem. Dobra, sobie stąd wyjdę. E, I co my tu mamy? Tak sobie patrzę, czy jest ktokolwiek do ewentualnej eliminacji, <laughs> ale chyba z tego co widzę to nie ma, na chwilę obecną przynajmniej. Mm, tutaj też nikogo nie ma. Ej, jakieś opustoszałe jest te Mad City. Chyba że wszyscy może byli właśnie yy, w tym klubie, no nie wiem. Tak, o, tutaj ktoś jest, dobra, widzę go. Podlecimy sobie. Podejrzewam, że się nie, nie będzie spodziewał. W ogóle bardzo mało osób gra herosami tutaj. X D. <laughs> Biedny koleś taki bezbronny na awku, a ja go biję. Dobra, tysiąc trzysta zarobione. To jest powiedzmy, że słabszy zysk niż bycie prisonerem, ale jest ciekawiej moim zdaniem. Ej, naprawdę. Sobie eliminujemy gości, jest więcej takiej, nie wiem, akcji. Chociaż troszeczkę im przeszkadzamy, więc jak ktoś lubi być, wiecie, <laughs> niemiły, to to jest myślę, że idealne rozwiązanie dla niego. W ogóle właśnie ludzie mówili mi, że czołgi zostały tutaj dodane. Tak słyszałem. Więc yy, muszę wierzyć na słowo. Czy, tu, czy tutaj ktokolwiek jeszcze jest w środku? Ej, ktoś tutaj jest. To jest Kronim X D. <laughs> Sorry, Kronim, mam nadzieję, że mi... Ojejciu, że mi wybaczysz. O nie. trzysta golda. <laughs> Uff. To nieźle. Musiałem to zrobić, widzicie? Nawet własnego moderatora tutaj potraktowałem niezbyt dobrze. Ale mam nadzieję, że mi Kronim to wybaczy. <laughs> Okej, lecimy sobie. Ała, laserki, to niezłe laserki. Jakoś dziachnęły mi tak z opóźnieniem strasznym. Czy tutaj ktokolwiek jest w ogóle? Chyba nie ma już tutaj nikogo. Ojojoj, co ja tutaj zrobiłem najlepszego.
O nie, uff, to nieźle. Dobra, za chwilę się tutaj zrespimy. Dobra, jako, jako że, że, że zostaliśmy wyeliminowani, to myślę, że spoko opcją byłoby może teraz wziąć na przykład sobie jakiegoś innego herosa. Na przykład weźmy sobie Voltrona. Będziemy sobie tutaj z błyskawic nawalać. A jak to by działało tak jak paralizator w jailbreaku, a mam nadzieję, że może tak działa nawet, to byłoby całkiem spoko. Ja sobie tutaj wlecę, o, Enter Driver, no i lecimy. Jak widzicie tutaj Kronim, Kronim, wszyscy do Kronima, jak ten Kronim to ma więcej fejmu niż ja, kurczę. <laughs> Bez beki, halo, o. To niezłe tutaj, no. Ta brama mnie troluje, słuchajcie. Halo, proszę się, proszę się, o właśnie, proszę się otworzyć, to nieźle. To niezła brama. Dobra, się troszeczkę nam pobagowało, ale jesteśmy na zewnątrz. Ej, może sobie wezmę jednak te autko? Powiedzmy, te wydaje się być znacznie lepsze. Jak tu ciemno jest tutaj. Ja tutaj wyjadę jakoś. Dobra, wyjadę. Jakoś na opak, ale wyjadę. No okej. Myślę, że teraz sobie podlecimy do banku. Widzę, że bank jest otwarty po raz kolejny. Więc sobie tutaj podlecimy do banku. Jeżeli w ogóle chcecie, tak jak mówię, więcej odcinków z, z Mad City, gdzie jestem tutaj super bohaterem, napiszcie oczywiście w komentarzach. Jestem w sumie dość taki zainteresowany takową opcją. Gra mi się naprawdę dość fajnie. Jest to na pewno coś innego. Na te jakieś, nie wiem, dziesięć odcinków z Mad City, które mieliśmy, to jest takie na pewno uatrakcyjnienie troszeczkę. Okej, bank. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Biedny chłop. Ej, fajne to jest. Fajne jest to bycie superbohaterem. Naprawdę. Właściwie bohaterem. To nie jest superhero, tylko hero. Ej, tutaj nikogo nie ma tak właściwie. O, i nastał dzień na Mad City. Ej, tutaj nikogo nie ma. O, mamy T-Rexa. Ej, policję też mogę? Nie, policja to są moi sojusznicy chyba. Okej. <laughs> Okay. To nieźle. Yy, czy my tutaj kogokolwiek mamy jeszcze? Tak patrzę, patrzę. Lukam sobie na lewo i na prawo, no i nie widzę. Ej, bieda trochę. O, tutaj do kogoś celuję. Widzę T-Rex. Ze snajpy jeszcze. No nieźle. Tu ogólnie się powiększa ta przestrzeń. Mówią generalnie, że w Mad City będą kosmici, jak w przypadku jailbreaka. Dość ciekawe. Z jailbreakiem to też było w ogóle dość zabawne, bo był zap- zapowiadany jakiś wielki update, a były tak właściwie, no, nie wiem, takie ufolutki przez chwilę. <laughs> A później jeszcze mieliśmy do czynienia z właśnie update'em, gdzie dodali nam U F O. U F O, które mi zabrali. Oj, oj. <laughs> Ojojoj. Ojojoj. No i mi tutaj Kronim dosłownie <laughs> wyeliminował. Ale ja ten, ja mam, ja mam szczęście do niego naprawdę, dobra. Więc tego już tutaj Voltrona przetestowaliśmy, był spoko. A Frostbite pewnie będzie jakąś tutaj siłą, właśnie jakimś tutaj mrozem tutaj wręcz, śniegiem, ym, że tak powiem, rzucał. No okej, podjedźmy sobie dalej. W sumie jakby zrespię sobie auto za tą bramą, bo nie chcę, żeby mi się znowu zbagowała jakkolwiek. Myślałem też, czy jest w ogóle sens nagrywać dalej materiały, gdzie testuję autka. No i tak stwierdziłem, że w sumie tak średnio bym powiedział. Okej, Camaro. To niezłe Camaro. Enter Driver robimy. Ja to sobie jakoś wycofam. Okej. Lecimy sobie tutaj. I znowu przejeżdżamy przez te tutaj znajome uliczki. Z tego co widzę, znowu jest kasyno otwarte, więc fajnie by było tam jakby, no powiedzmy, się przejechać. Zobaczymy. Czy tam uda nam się, nie wiem, kogoś złapać czy coś. Ok, ja sobie skręcę teraz tak w tą uliczkę. I za chwilę w prawo sobie tutaj skręcimy. Pach, pach. O, tutaj ktoś mi odleciał, już nieważne. Swoją drogą miałem na Mad City właśnie zbierać na ten. Na... O, mamy tutaj pierwszego typiarza. Na jakiś samolocik. Jejciu. To jest w sumie tak najmniej efektowne, szczerze mówiąc. O, mamy tutaj kolejnego ziomeczka. I kolejna kasa wleciała. Jak ktoś, ktoś chce mnie chyba tutaj ściągnąć, mam, mam takie wrażenie. Okej, nie możemy iść do kryminalnej bazy. W sumie spoko zrobione, bo tak, tak to by się każdy kampił. Ale jakbyśmy sobie na przykład weszli na jakiś, o, z takich, z tych budynków, który to we mnie próbuje strzelić? Tak myślę. Który Brutus tutaj? <laughs> Ej, nie widzę tutaj żadnego. A dobra, teraz już ktoś leci, ale to jest też super bohater, więc... Nie wiem, czy to nie jest Kronim, czy się nie zmienił przypadkiem. <laughs> Tak. Ej, to jest zamknięte? Czy mi się nie chce otworzyć to? Ej, to jest zamknięte, dobra, nieważne. Okej, zlećmy sobie tutaj. Jak ten Kronim to jest chyba sławniejszy od Kola P L jeden już, słynnego twórcy w ogóle e, polskiego w Mad City. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to serdecznie polecam i zachęcam, żebyście sobie właśnie obadali. Ja gram sobie z tą personą ważną. E, o, widzę tutaj pierwszą osóbkę, która próbuje do banku wejść. Oj, oj, oj.
Dobra, mamy tutaj sto siedemdziesiąt pięć <laughs> golda. Dużo to to może nie jest, ale no wiecie. Zawsze coś, zawsze coś do przodu. W ogóle teraz dopiero zauważyłem, że mamy w prawym... Ojejciu, że mamy w prawym dolnym rogu tej liczby jakby amunicji, powiedzmy. Ej, ale bycie superbohaterem jest O P naprawdę. Czemu ja tego wcześniej nie, nie ogarniałem? Ej, czy jak ja... A, nieważne. <laughs> Ten koleś się chyba poddał po prostu. Mam takie wrażenie. Okej, chodźmy sobie do jubilera. Nie wiem, tutaj oni weszli, a wyjdą pewnie normalnym wejściem. Wyjściem, sorry. Mam jakieś poduszkowce w ogóle. To nieźle, nie wiem. Ja bym tutaj bardziej może nie kampił na nich, ale się tutaj jeszcze przejechał, powiedzmy... Ej, tu jest ktoś, dobra. Mefex, to nieźle. <laughs> Ej, to jest w sumie... Ten, ten bohater z tych trzech jakoś, nie wiem, najsłabiej mi podpasował, szczerze mówiąc. Chyba najprostszy był ten elektryczny. Który to mnie ładuje z tych rakietek i strzelić nie może. To chyba on nawet. O kurcze. Dobra, idziemy sobie gdzieś tutaj na bok. Musimy go zgubić. Jestem ciekawy, czy jak latam to czy... Dobra, z-, zregeneruje mi się H P. Nie byłem pewien tego. Czy my tutaj kogokolwiek mamy? Tak patrzę, patrzę. Tu nikogo nie ma. Eee... Czy tutaj ktoś jest? Chyba nie. Uwaga, uwaga. Nie, tutaj nikogo nie ma, ewidentnie. Nie wiem, jeszcze sobie tutaj trosze-, troszeczkę przed jubilera pójdziemy. Z racji tego, no, że według minimapy, czy minimapy, mapy, jest on, jest on jakoś tam obrabowywany, no i mi ktoś tam zatłukł. To pewnie Mefex, to na pewno on. Dobra, słuchajcie, moi mili, <laughs> tym akcentem kończymy. Jeżeli chcecie więcej tej, takich materiałów z bycia superbohaterem, a myślę, że chcecie, mi się na przykład bardzo podobało, fajnie się bawiłem, to dajcie znać, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.